W domu gdzie rodzinnym w 1939 roku po wkroczeniu Sowietów zamieszkało małżeństwo wojskowe sowieckie.
Gdzie to było może najpierw?
To było miejscowość Klepacze, to dzisiaj 500 metrów od Białegostoku, pod Białymstokiem. To małżeństwo dla nas to byli kaci. Ciągle chodzili z rewolwerami w ręku. Cokolwiek się powiedziało, było źle, bo będą strzelać. Ja wtedy rozumiałem dobrze po rosyjsku. Dzisiaj po tylu latach to już mówię bardzo słabo po rosyjsku. I któregoś dnia stanąłem w obronie mojej matki, bo ona tam groziła mojej matce rewolwerem, a ja, smarkacz 6- czy 7-letni, zwróciłem jej uwagę, że to jest moja mama, więc ona bardzo brzydko powiedziała przekleństwo rosyjskie, czekam na męża, ale jak wróci mąż, to cię po rosyjsku ubiję, zabiję jak z psa. I kiedy on przyszedł do domu, od razu ona poskarżyła się i on też wyjął rewolwer i zaczęli mnie grozić. Ponieważ moja mama prawdopodobnie zrobiła jakiś krzyk, udało mi się uciec. I ja skryłem się pod takie łóżko, to dawne małżeńskie łóżko, to tam materac, pod spodem i sprężyny, i różne taśmy. I ja się uczepiłem tego. Oni wielokrotnie to łóżko przesuwali w prawo i w lewo. Dlaczego mnie nie widzieli, tego nie wiem. To trwało prawdopodobnie, jak kiedyś ktoś mi mówił z starszego rodzeństwa, ponad 2 godziny. Tego już nie pamiętam, jakim cudem ja wyszedłem z domu. Bo to za dużo wydarzeń w tych czasach. Przecież i zaraz Niemcy weszli, i rozstrzelania, i obozy, i wszystko. Wiem, że ja się gdzieś skryłem. I za kilka dni słyszę straszny krzyk mojej mamy. U nas na Kresach w każdym domu jednorodzinnym w kuchni były drzwiczki do piwnicy. Tam się wchodziło po schodach do tej piwnicy i ja zerwałem się z łóżka i patrzę, że na dole tej piwnicy leży zakrwawiona moja mama, a oni z rewolwerami w ręku. Co potem było? Mam przerwę myślową. W jaki sposób ja uciekłem z domu, kiedy tam jeszcze inni żołnierze przyszli i moją mamę zawieźli do takiego maleńkiego szpitala, ranną.
To wtedy było osobne miasteczko, nazywa się Starosielce, a dzisiaj dzielnica Białegostoku. Minęło równo, równiusieńko 20 lat. 1961 rok, lipiec, a moją mamę zamordowali w lipcu. Ja byłem po prymicjach. Prymicja to pierwsza msza święta po święceniach kapłańskich. To było w tych Starosielcach. I wracam na drugi dzień z kościoła i zastępuje mnie drogę znajoma od dzieciństwa i wczesnej młodości pani, nazywa się Rybnik. I do mnie mówi tak. Musisz mnie przysiąc na krzyż, podała mi krzyżyk, że dopóki ja żyję, tego nie zdradzisz. Ponieważ ona mnie mówiła po imieniu, bo ona mnie od kołyski znała. Ja jej dałem słowo honoru. I ona mówi tak. W tym szpitaliku ja pracowałam jako pielęgniarka. I widziałam na własne oczy, jak lekarz rosyjski dobił twoją matkę zaszczykiem. I ja tą tajemnicę zachowałem do 1990 roku. Potem powiedziałem mojemu rodzeństwu i znajomym.